Witam serdecznie ponownie. Dzisiejszy obwód znowu będzie trochę nawiązywał do pracy naszych ramion, głównie skupimy się na naszych barkach. Oczywiście znowu osiem ćwiczeń, czterdzieści pięć sekund pracy, dwadzieścia sekund czasu przerwy na zmianę ćwiczenia. Potem między seriami, których będzie trzy, będziemy wykonywać, będziemy odpoczywać przez minutę. Oczywiście podczas przerwy nie siadamy. Przypominam, że każdy wykonuje ćwiczenia we własnym tempie, z własnym obciążeniem. Jeżeli ktoś nie jest w stanie wykonać ćwiczenia z butelkami, to może zrobić to samo ćwiczenie po prostu bez butelki. Ok, to by było na tyle w ramach wstępu. Nie ma na co czekać, zaczynamy. Oczywiście tradycyjnie od rozgrzewki stajemy w lekkim rozkroku. Pochylamy naszą głowę do dołu, do góry. I kilka razy wykonamy taki ruch. Na spokojnie, niezbyt obszernie. Ok. Wasze lewo, prawo, lewo, znowu prawo. Jeszcze kilka razy. Ok. I oczywiście przechodzimy do naszego marszu w miejscu. Oczywiście staramy się odrywać stopy od ziemi. Każdy powinien mieć na tyle miejsca w domu, żeby swobodnie wykonywać te ćwiczenia. Trzeba się rozejrzeć, czy żadne meble nam nie przeszkadzają. Za chwilę będziemy wykonywać krążenia ramion. I po prostu nie chcielibyśmy się uderzyć. Ok. Tradycyjnie zaczynamy od krążenia naszymi nadgarstkami do środka. Pokazuję bokiem. Obie dłonie tak samo pracują. Unosimy dosyć wysoko kolana na zewnątrz. Na spokojnie. Ok. Przechodzimy do krążenia przed ramionami. Oczywiście tym razem zmieniając wysokość. Przechodząc od poziomu równego z naszymi barkami do coraz niższego, zatrzymując się mniej więcej na wysokości linii pępka, może trochę wyżej. I potem powoli wracając do wysokości barków. Krążenie na zewnątrz, przechodzimy do powolnego truksiku. Staramy się zgrać wszystkie ruchy swobodnie. Skupmy się na tym, żeby wszystko było wykonane prawidłowo. Ok, zostajemy w truksiku. Nasza lewa ręka krąży do środka, prawa na zewnątrz.
Ok, zmiana. Cały czas krążymy, cały czas krążymy. Oddychamy. Możemy stopniowo podnosić kolana coraz wyżej. I zaczynamy krążenia naszych barków. I uwaga, znowu przesuwamy się do przodu, metr, do tyłu, do przodu, delikatnie truchtając. Ok, krążenia do przodu. Zaczynamy poruszać się w truchcie w bok. Oddychamy. Cały czas pracujemy. Ok, nie przerywamy naszego truchtu do boków i kładziemy dłonie na naszych barkach. Ok, do tyłu, obszernie. Wracamy na środek naszego pokoju, naszego pola do ćwiczeń. Cały czas w truchcie zaczynamy obszerne krążenia ramion w tył. Całe ramiona. Nie przerywamy truchtu. Uwaga, dodajemy do tego A. Czyli wysoko unosimy kolana coraz wyżej. Każdy wykonuje w swoim tempie. Się rozgrzewamy i nie robimy wyścigów. Teraz pięty o pośladki, krążenia ramion w przód. Krążymy, krążymy. Znowu przechodzimy do truchciku. Uwaga, nasza lewa ręka krąży w przód. Nasza prawa ręka w tył. I wysokie unoszenie kolan do góry. Wytrzymać chwilę. Ok. Chwila na potruchtanie. Teraz trzeba się skupić. Będziemy zamieniać nasze ramiona. Ok. Wasza prawa w przód, lewa w tył. Przypominam, tak jakbyśmy chcieli, żeby one się spotkały, klasły ze sobą w jednym punkcie, mniej więcej na wysokości twarzy. I dodajemy do tego uderzenia pięt o pośladki. Ok. Było dosyć intensywnie. Znowu ramiona, właściwie dłonie na biodra i zaczynamy krążenia tułowia. Kto się zmęczył, może chwilę pooddychać, uspokoić się.
Oddychamy i krążymy w drugą stronę. Nogi są lekko ugięte w stawach kolanowych, nie na pełnym wyproście. Ok. Przechodzimy do rozkroku, trochę większy. Pochylamy tułów w przód, wyciągamy ręce do boku i sięgamy dłońmi do przeciwnej nogi. Oddech jest ważny. Przypominam o tym, że bez oddychania nie będziemy w stanie wykonać tego treningu. Jeszcze chwilę. Prostujemy. Ok. Znowu bierzemy nasze krzesełko. Kto jest w stanie wykonywać bez krzesełka, wykonuje bez. Kto będzie potrzebował pomocy, to robi to tak, żeby, nie sta- żeby starać się cały czas nie trzymać za krzesełko. Ono jest do naszej asekuracji. Już staramy się nie pomagać. I znowu do przodu, do boku, do tyłu. Pokazuję boki. Do przodu, do boku, do tyłu. Plecy staramy się mieć cały czas wyprostowane. Klatka piersiowa otwarta, łopatki są ściągnięte. Jeszcze trochę. Ok. Zmieniamy nogi. Czyli zmieniamy też stronę, na którym jest, na której jest krzesełko. Do przodu, do boku, do tyłu. Do przodu, do boku, do tyłu. Staramy się utrzymywać wyprostowaną pozycję. I oczywiście klatka piersiowa jest otwarta, łopatki ściągnięte. Noga, na której stoimy, jest lekko ugięta w stawie kolanowym, w naszym kolanie. Jeszcze chwilę. Ok. Krzesełko na razie nie będzie nam potrzebne. Wykonamy sobie kilka przysiadów. Pamiętamy, klatka jest otwarta, łopatki ściągnięte. W tej wersji ramiona wyciągamy przed klatkę i staramy się zejść do takiej wysokości, jak jesteśmy w stanie. Kolana nie są, nie są sztywne, stopy ustawione mniej więcej na szerokość naszych barków. Plecy proste, głowa patrzy na wprost. Kto wykona dziesięć powtórzeń, Czeka na następne ćwiczenie. Oddychamy. Przypominam, wypuszczenie na górze, nabieramy, jak schodzimy na dół. Ok. Wracamy do krzesełka. Oczywiście tylko do pomocy, do asekuracji. Stajemy znowu na jednej nodze. Wyciągamy drugą nogę, w moim wypadku to jest prawa, wasza jest lewa. I krążymy pod udziem do środka. Mówię do środka, mam na myśli w kierunku waszego ciała. Oddychamy. Staramy się utrzymać prostą sylwetkę. Brzuch jest napięty. I krążymy naszym podugiem na zewnątrz. Jeszcze chwilę. Ćwiczenie dosyć dobre na rozgrzewkę. To samo robimy, nie zmieniając nogi. Już samą stopą krążymy do środka. Ok, na zewnątrz. I za chwilę będziemy zmieniać nogę. Krzesełko na drugą stronę. Stajemy na nodze, która przed chwilą ćwiczyła, lekko ugięta w stawie kolanowym i krążymy najpierw do środka. Dla utrudnienia można położyć ramiona na biodrach, dłonie na biodrach i zmieniamy kierunek. Przypominam, noga, na której stoimy, jest lekko ugięta w stawie kolanowym, nie wyprostowana na maksa. Ok. Wykonujemy teraz krążenia stopy na zewnątrz. Cały czas oddychamy. Jeszcze chwilę. Do środka. Nasze ciało powinno być przygotowane do ćwiczeń. Ok. Przypominam, osiem ćwiczeń, trzy obwody, dwadzieścia sekund przerwy między ćwiczeniami i oczywiście półtora minuty, minuta na przerwę między, między naszymi obwodami. I uwaga, dwadzieścia sekund można sobie przygotować. Sięgamy po dwie butelki, kładziemy je przed sobą, stajemy w lekkim rozkroku na szerokość ramion.
Starting workout.
Tak. Wykonujemy przysiad, przekładamy butelkę na zewnątrz, wstajemy.
Round one of eight.
Zaczynamy. W drugim ruchu butelka ląduje z powrotem między naszym, naszymi nogami.
Set one.
Przypominam, otwarta pozycja, łopatki ściągnięte, przyciągamy do tyłu, wstajemy, plecy są cały czas wyprostowane, głowa jest przedłużeniem linii kręgosłupa. Jakbyśmy chcieli siedzieć na krześle, wstajemy i ćwiczymy. Przypominam, oddech nabieramy, Wypuszczamy. Nabieramy. Tu można chwilę manewrować oddechem. Wstajemy na dół. Jeszcze pięć sekund. Tak żeby to było ostatnie powtórzenie. Ok. Przechodzimy teraz do naszego drugiego ćwiczenia. Podpór leżąc przodem. Wyciągamy rękę do przodu, kierujemy ją na bok, odkładamy. Do przodu, na bok, odkładamy. Przypominam, wersja łatwiejsza na kolanach. Zaczynamy. Cały czas oddychamy, staramy się nie przenosić cię-, ciężaru ciała na, na, rę-, na, na boki, tylko cały czas staramy się utrzymywać w pozycji, w której zaczynaliśmy. Jest to o wiele trudniejsze, niż gdybyśmy się przechylali na boki, ale wiadomo, chodzi o efekt ćwiczenia. Jeżeli ktoś jeszcze się buja, nic nie szkodzi. Ja też nie robię tego idealnie. Ok. Następne ćwiczenie, trochę przyjemniejsze. Dalej będziemy pracować na brzuch, na nasze ramiona. Stoimy w lekkim rozkroku, wznosimy ramiona do przodu, skręt tułowia, powrót, opuszczenie, otwarcie klatki i na drugą to samo. Uwaga, ćwicz. Ściągnięte łopatki. Oddychamy. Ważne, żeby podnosić butelkę cały czas do góry. Butelka nie idzie wyżej niż klatka piersiowa. Wykonujemy skręt w takim zakresie ruchu, w jakim jesteśmy w stanie. Jeszcze chwilę, dziesięć sekund. Trzymamy. To nie może, może chwilę odpocząć. Dłuższa przerwa na następne ćwiczenie. Ok. Kładziemy się na brzuchu. Butelki są przed nami. Oczywiście jeszcze chwilę przerwy. Podnosimy się do góry, sięgamy po butelki, rozkładamy na zewnątrz, ręce wracają z powrotem. Wstajemy, odkładamy i zmieniamy. Ćwiczymy. Pokażę wersję od boku. Przypominam, nie spieszymy się, powoli opuszczamy. Kto nie jest w stanie wykonywać z butelkami, przypominam, przyciąganie naszych łokci do łopatek.
Jeszcze chwilę. Przypominam, idąc do góry, nabieramy powietrza, idąc do dołu, wypuszczamy. Ostatnie powtórzenie najprawdopodobniej. I zmieniamy.
Relax.
Ok, dwadzieścia sekund przerwy. Oczywiście przechodzimy do naszych ulubionych wykroków. I znowu wykrok, wznos przed klatkę piersiową jednej butelki. Jeżeli ktoś uważa, że to ćwiczenie jest za łatwe, może wziąć dwie butelki wody do dłoni.
Rep five.
Ćwiczymy. Klatka piersiowa jest otwarta, łopatki ściągnięte, kręgosłup wyprostowany. Przypominam, tu jest kąt prosty. Można dotykać kolanem podłogi. Nie trzeba, będzie trochę intensywniej. Jeszcze chwilę, dziesięć sekund. Oddychamy. Jeszcze chwilę. Ok, zmiana ćwiczenia.
Relax.
W zeszłym tygodniu wykonywaliśmy padnij, powstań. Dodajemy delikatny wyskok w górę, rzut nóg do tyłu, kładziemy się, przysiad i wyskok. Każdy w swoim tempie. Zaczynamy. Do góry, na dół, przód nóg.
Rep six.
Cały czas oddychamy. Kto nie daje rady z wyskokiem, robi bez wyskoku lub w wersji łatwiejszej. Jedna noga, druga noga. Kładziemy się na ziemię. Jeszcze piętnaście sekund. Dajemy z siebie wszystko, ale każdy w swoim tempie. I dość.
Relax.
Następne ćwiczenie. Bierzemy naszą butelkę wody, kładziemy się na podłodze, nogi ugięte. Wyciągamy nasze ramiona przed klatkę piersiową i delikatnie napinamy brzuch, lekko unosząc łopatki do góry.
Rep seven.
Zaczynamy. Cały czas mamy butelkę w klatce piersiowej.
Przypominam, że kładziemy głowę na podłodze. Jeszcze chwilę. Po tych treningach wasze ramiona na pewno będą ze stali. I pewnie już część z Was po naszym trzecim tygodniu pracy zauważyła, że ćwiczenia faktycznie dają efekt. Jeżeli tak jest, koniecznie napiszcie o tym w komentarzu, żebyśmy wiedzieli, że idzie to w dobrym kierunku.
Relax.
Zmiana ćwiczenia, oczywiście ostatnie, tradycyjnie spięcia na palce. Kierujemy ramiona w bok, przekazujemy butelkę przodem, opuszczamy. Do góry, przekazanie, opuszczenie. Nie spieszymy się, ćwicz do góry, przekazujemy, opuszczamy.
Last rep.
Do góry, przekazujemy, opuszczamy. Jeszcze trzydzieści sekund. Kto nie jest w stanie wykonywać tego z butelką, wykonuje to bez. Przypominam, spięcie na palce, plecy wyprostowane, nogi są lekko ugięte w stawach kolanowych, nie doprowadzamy do pełnego wyprostu. Klatka piersiowa otwarta, łopatki ściągnięte. Na górze nabieramy powietrze, na dole wydychamy.
Relax.
Przerwa. Czas na uzupełnienie wody. Przypominam, nie siadamy. Wody też za dużo nie pijemy.